Pokój i dobro, kochani. Dziś jest czwartek, 21 marca, a ja bardzo serdecznie zapraszam Was na Zielone Pastwisko. W dzisiejszej liturgii słowa, kochani, ma miejsce takie napięcie pomiędzy pojęciem wieczności ze strony faryzeuszów i uczonych w piśmie, a wiecznością, o której mówi Pan Jezus. Ludzie nie mają takiego doświadczenia wieczności, dlatego że wiedzą, że cokolwiek jest na tym świecie, wszystko przemija, wszystko się kończy, wszystko starzeje. Natomiast Pan Jezus wie o tym, że są pewne rzeczywistości, o których ludzie nie mają zielonego pojęcia, które są wieczne, które nie przemijają. My, kochani, jeśli komuś jesteśmy życzliwi, to możemy co najwyżej zaśpiewać 100 lat, życzyć komuś 100 lat i w takim znaczeniu rozumiemy długowieczność. Natomiast Jezus mówi o takiej wieczności, do której nas wszystkich zaprasza, w której nie będzie już zegarków, nie będzie poczucia czasu. Tam po prostu będzie wieczna radość, nielimitowana radość. Nie będziemy musieli się tak śpieszyć jak teraz. Czasem, gdy z kimś rozmawiam na temat czasu, to zdarza się, że ktoś mówi: Ojcze, wydaje mi się, że 24 godziny to trochę za mało jest, jeśli chodzi o czas. Nie mogę się wyrobić. I czasem odkładam wiele rzeczy na później, a później jest lawina różnych czynności, różnych zadań, które trzeba wykonać. Myślę, kochani, że nie możemy naszego nawrócenia odkładać na później. Nawrócenie jest taką czynnością bardzo ważną, która ma wpływ na naszą wieczność. Obyśmy tę wieczność spędzili razem z Panem Bogiem. Do tej wieczności zaprasza nas Pan Bóg. Czasem, gdy przy okazji imienin czy urodzin składamy komuś życzenia, śpiewamy 100 lat. Ale jedna z wersji tej piosenki przewiduje taką zwrotkę, która jest przedłużeniem tych 100 lat, która mówi: całą wieczność z nami w niebie niech żyje nam. Przypomina mi się takie wydarzenie, kiedy podczas katechezy w szkole szpitalnej w Łodzi w Łagiewnikach siedzieliśmy na dywanie razem z przedszkolakami i opowiadałem im o niebie, że tam nie będzie już wenflonów, które miały na rękach, nie będzie już chorób, nie będzie żadnych lekarstw, nie będzie wojen, przemocy, będzie sama miłość. I wtedy powiedziałem: zapraszam was na za 100 lat w niebie. Bardzo im się to spodobało, a później po tygodniu jeden z tych przedszkolaków stanął naprzeciwko mnie i mówi: pamiętasz, jesteśmy umówieni. Ja mówię: nie wiem, o co ci chodzi, mały człowieczku. Jesteśmy umówieni za 100 lat w niebie. I pogroził mi: tylko bądź grzeczny, żebyś nie poszedł do piekła. Kochani, Pan Jezus zaprasza nas do tego, abyśmy tak przeżyli nasze życie, żebyśmy niczego nie żałowali, byśmy przez całą wieczność przebywali z Panem Bogiem bez końca. Na zakończenie, kochane pracusie, dla których doba jest za krótka, przyjmijcie Boże błogosławieństwo i pamiętajcie, że przyjdzie czas, że nie będzie już poczucia czasu, nie będzie zegarków, będziemy mieli całą wieczność na wychwalanie Pana Boga.
Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Wszystkiego dobrego, kochani. Szczęść Boże, papa. Do jutra.